Pokazuj ludziom.
Klucznik klubu wysłał ZT8. Wodzu, chciałbym poruszyć okrutna sytuację z zeszłej nocy. Niestety około godziny 4 mi się przysnęło i ktoś mnie okradł z kluczy i wypuścił wszystkich naszych przyjaciół. Okazało się, że okradli mnie trzy kociak, niestety ich nie zauważyłem, bo było ciemno.
Musisz noktowizor mieć, kolego. W takich sytuacjach. Widzisz, następnym razem miej to na uwadze. Jak jest się rasistów. Wiesz co, nie mam nic przeciwko, żebyś był rasistą. Nie mogłem W! Silence! Ja pierdolę! Ani W, ani R. Nic nie mogłem. Nie, to sraka to jest straszne kurestwo. Dlatego mówię, ten set to go jebać. Tam była idealny W w 5. No. I R-ka też była dobra. Ale silence są Lulu. No musisz Lulu pytać, nie mnie, co?
Dobra, to dają.
Napisz na Lulu de Samoyed, co tam u niej. To ci odpiszę.
Odpisuje? Serio?
Ta, normalnie <laughs> wpisuję. Jakieś zboczone fotki też wysyła.
Czyli poszła w mamę.
No, niestety. Stąd tak ciągnie na spacerze.
Ja pierdolę. Ej, szczypał ci kiedyś siusiak?
Że czym jest siusiak jeszcze raz?
Szczypał kiedyś.
Szczypał? Tak jak szczypał?
No.
W sensie, że skóra? Czym?
Jaka kura? No, czy no coś o kura?
No taka w rosole.
Czy skóra czy kura? To nie, czy do mnie mówisz, do widzów.
Nie, nie no, do ciebie mówię, no. Bo tak pytasz o siusiaka, czy szczypał.
No i co?
To co, chodzi ci o, że skóra na siusiaku szczypała?
Tak jakby ten prącie.
Tańcz, rozbieraj się i dupę pokazuj ludziom.
Kleberek 2 wysłał ZT8. Gdy bylem młodym chłopcem, miałem wiele hobby, jednym z nich było kociak kociak.
Startuj, Krzychu.
A no, no.
Pokaż widzom tego NZ-a.
Nie no, Kleberek. Ale takich rzeczy to nie wolno pisać donacji. Bo ja widzę, co ty oryginalnie tu napisałeś.